Cześć, tu MiedzianyFsor. Witam Was w kolejnych lekcjach z FSORem. Jeżeli już wiemy, czym jest funkcja kwadratowa, a jeżeli nie wiemy, to zapraszam do poprzedniej lekcji, to poznamy sobie dzisiaj wzór funkcji kwadratowej w trzech postaciach. Postaci kanonicznej, postaci ogólnej oraz iloczynowej. Nie zapomnijcie o tym, aby korzystać z playlist, linki są w opisie, aby zawsze sprawdzić, czy interesujące Was zagadnienie nie jest już opracowane. A teraz bierzemy się do pracy. Pierwszym wzorem, który poznamy, jest wzór w postaci ogólnej. Wygląda to tak, że mamy f od x równa się ax kwadrat dodać bx dodać c. I jakiś przykład. Weźmy sobie na przykład f od x równa się 2x kwadrat dodać 5x dodać 3. Jeśli chodzi o wzór funkcji kwadratowej w postaci ogólnej, bardzo ważną rzeczą jest, aby umieć spisać odpowiednie współczynniki. I bardzo często będziemy potrzebowali wyznaczyć współczynniki a, b i c. To, co stoi przy x kwadrat, to jest współczynnik a, czyli tutaj, czyli zapisujemy sobie, że a równa się 2. To, co stoi tutaj przy x, to jest współczynnik b i nazywamy go, że to się równa b, w tym przypadku 5. Oraz c, współczynnik zwany wyrazem wolnym, równa się 3. Jeżeli chodzi o funkcję kwadratową, to bardzo ważną rzeczą będzie wyznaczenie wyróżnika trójmianu kwadratowego, ale nikt tak nie mówi, to się nazywa po prostu delta. Oznacza się, o, tutaj grecką literą delta i to się równa b kwadrat odjąć 4ac. No i przez całą szkołę średnią wszyscy mówią, że liczą deltę. Mało kto posługuje się tym fachowym określeniem. No to liczymy w takim układzie. Delta w naszym przypadku. W miejsce b wstawiamy sobie 5, czyli mamy 5 do kwadratu, odjąć 4 razy 2 razy 3. I w naszym przypadku to będzie 25 odjąć 24 równa się 1. Czyli ta liczba nazywa się wyróżnikiem trójmianu kwadratowego. Dodatkową informacją, bardzo ważną, którą możemy odczytać w przypadku funkcji kwadratowej, jest punkt przecięcia z osią y. No bo zwróćcie uwagę, jeżeli tu będziemy mieli wykres funkcji, wykresem funkcji kwadratowej jest parabola, jakbyśmy sobie chcieli obliczyć wartość dla argumentu 0, czyli dla x równego 0, no to zwróćcie uwagę na to, że f od 0 równa się 2 razy 0 do kwadratu, dodać 5 razy 0, dodać 3, czyli to się równa 3. Czyli punkt przecięcia się tutaj, o ten punkt przecięcia się z osią y ma współrzędne 0, i c. No bo zobaczcie, trójka to jest c inaczej. Czyli wykres wyglądałby albo w taki sposób, albo w taki sposób. Nie jest to istotne. My musimy o tym wiedzieć, że od razu z wyrazu wolnego możemy wyznaczyć punkt przecięcia wykresu funkcji kwadratowej z osią y. Jeżeli chodzi o istotne informacje, warto jeszcze zerknąć na współczynnik a. I bardzo ważna rzecz, że jeżeli a będzie liczbą dodatnią, czyli a będzie większe od zera, to ramiona paraboli, czyli wykresu funkcji kwadratowej, są skierowane do góry, czyli inaczej rzecz ujmując, funkcja jest uśmiechnięta. A jeżeli współczynnik a jest mniejszy od zera, to ramiona paraboli są skierowane do dołu, czyli funkcja będzie, inaczej rzecz ujmując, smutna, dokładniej wykres tej funkcji. Jak już wiemy, czym jest wzór funkcji kwadratowej w postaci ogólnej i wiemy, jakie informacje można z niego wydobyć, to możemy sobie bardzo płynnie przejść do wzoru funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej. I posłużymy się tutaj taką sytuacją, że skorzystamy sobie ze wzoru funkcji kwadratowej w postaci ogólnej z poprzedniego zadania, czyli tu mieliśmy 2x kwadrat dodać 5x dodać 3, czyli mamy postać ogólną i wzór w postaci kanonicznej może być już podany, ale możemy musieć przekształcić dopiero z postaci ogólnej na postać kanoniczną. Czyli co my zrobimy tutaj? Możemy posłużyć się pewnymi wzorami. Uwaga, P równa się minus B przez 2a oraz tego, że Q równa się minus delta przez 4a lub również można od razu zauważyć, że Q to jest nic innego jak wartość dla argumentu P, czyli f od P. No ale dobrze, no straszne jakieś dziwne wzory. Policzmy to. Zauważamy, że oczywiście potrzebujemy sobie tutaj minus b przez a, czyli spisujemy współczynniki. W poprzednim zadaniu widzieliśmy, że współczynnik a równał się 2, b równało się 5 i c równało się 3. Policzyliśmy sobie deltę, ale zróbmy to jeszcze raz, czyli że delta równa się 5 do kwadratu odjąć 4 razy 2 razy 3, czyli w naszym przypadku 1. I liczymy sobie teraz P. I tu mamy tutaj, podstawiamy, czyli w miejsce P wstawiamy sobie teraz tak piątkę, pamiętając o znaku, czyli jest minus 5 przez 2a, czyli 2 razy a, czyli razy 2. I to się równa minus 5 czwartych. Widzicie?
Teraz Q. Q jest minus delta przez 4a, czyli zapisujemy sobie tutaj minus 1 przez 4 razy a, czyli w naszym przypadku 4 razy 2 i to się równa minus 1 ósma. Ale zwróćcie uwagę na to, że jeżeli już mamy podane i wyliczone p, to możemy sobie obliczyć po prostu tutaj, że to jest wartość, że q to jest wartość dla p. Czyli zapisujemy sobie w takim przypadku, że to jest f od minus 5 czwartych i podstawiamy 2 razy. Tu wstawiamy razem ze znakiem, czyli będziemy mieli minus 5 czwartych do kwadratu, dodać 5 razy minus 5 czwartych i dodać 3. I jak wszystko dodamy do siebie, ach dobra, policzmy to sobie jeszcze, czyli mamy tutaj, że to jest 2 razy 25 szesnastych, odjąć 25 czwartych i dodać, tutaj dla czytelności sobie zapiszemy, że to jest dodać 3, czyli 12 czwartych. I teraz tak, to się nam elegancko skraca, jest 8, a tu będzie 1, więc możemy sobie jeszcze przez 2 tutaj rozszerzyć, czyli będzie 25 ósmych, odjąć 50 ósmych, dodać 24 ósme. I widzimy elegancko, że mamy wtedy tutaj 25 dodać 24 to jest 49 i 49 odjąć 50 to wychodzi minus 1 ósma. Wyszło dokładnie to samo. Czyli możemy albo korzystając ze wzoru, albo sobie tutaj obliczając. No to zapiszmy ten wzór w postaci kanonicznej. Naszym wzorem w takim układzie będzie f od x równa się a przepisujemy, tak, to a przepisujemy, czyli tu będzie 2. Pamiętamy o tym a, bo to jest jeden z najczęstszych błędów. Otwieramy nawias i uwaga, we wzorze jest minus p, czyli jak tu było minus 5 czwartych, to minus minus, czyli będziemy mieli x dodać 5 czwartych do kwadratu i dodać q, w naszym przypadku będzie dodać minus 1 ósmą, czyli odjąć 1 ósma. I jest to wzór zapisany w postaci kanonicznej. Co możemy z tego wzoru odczytać? Z tego wzoru możemy odczytać współrzędne wierzchołka. I współrzędnymi wierzchołka będzie to, że to będzie W. Pierwsza współrzędna wierzchołka funkcji kwadratowej to jest minus 5 czwartych.
A druga współrzędna jest to minus 1 ósma. Czyli zapisujemy minus 1 ósma. Czyli jakbyśmy chcieli sobie naszkicować ten wykres, to jakbyśmy mieli układ współrzędnych, to zaznaczylibyśmy sobie ten punkt minus 5 czwartych i minus 1 ósma. Powiedzmy, że tutaj rysunek poglądowy robię, że tu jest minus 5 czwartych, tu gdzieś byłaby minus 1 ósma, kropeczki. Widzimy, że współczynnik a jest dodatni, czyli ramiona paraboli do góry idą, czyli ten wykres wyglądałby w ten sposób. Tu moglibyśmy sobie odczytać współrzędne wierzchołka, czyli ze wzoru w postaci kanonicznej odczytujemy współrzędne wierzchołka paraboli. A gdybyśmy teraz chcieli sobie tutaj z tego wrócić z powrotem do wzoru w postaci ogólnej, no to tu musimy po prostu wykonać odpowiednie działanie. No ale sprawdźmy, czy wyjdzie dokładnie to samo. Czyli robimy równa się, dwójkę zostawiamy bez zmian, tu sobie zapisujemy jako nawias razy nawias lub wzór skróconego mnożenia, kto co woli. No oczywiście ja bym wolał wzorem skróconego mnożenia, ale wiem, że tam dużo osób ma z tym problem. Niech będzie, że zrobimy bez wzoru. No i teraz tak, dwójkę zostawiamy tutaj bez zmian, otwieramy nawias, x razy x to jest x kwadrat, x razy 5 czwartych to jest dodać 5 czwartych x, 5 czwartych razy x to jest dodać znowu 5 czwartych x i 5 czwartych razy 5 czwartych to mamy dodać 25 szesnastych, odjąć 1 ósma równa się dwójeczka bez zmian i zostaje x kwadrat, dodać 5 czwartych dodać 5 czwartych to będzie według mojej wiedzy 10 czwartych x, dodać 25 szesnastych, odjąć 1 ósma. Teraz tak, tutaj wymnażamy to wszystko przez 2, czyli mamy 2x kwadrat, 2 razy 10 czwartych to będzie 20 czwartych x i 2 razy 25 szesnastych to będzie 50 szesnastych odjąć 1 ósma. Równa się i mamy teraz 2x kwadrat, to 20 przez 4 to będzie dodać 5x. Tu się skraca przez 2, czyli mamy dodać 25 ósmych, odjąć 1 ósma, czyli zostaje nam 2x kwadrat, dodać 5x, 25 odjąć 1, czyli będzie 24 ósme, czyli ostatecznie zostaje 2x kwadrat, dodać 5x, dodać 3. Czyli dokładnie to samo, co na początku, no bo nie mogło wyjść nic innego. Jak już wiemy, czym jest wzór w postaci ogólnej, jak już wiemy, czym jest wzór w postaci kanonicznej, to teraz dowiemy się, czym jest wzór w postaci iloczynowej. I tu mamy trzy podstawowe przypadki. Wszystko na razie opieramy na wzorach. I wzór w postaci iloczynowej wygląda w ten sposób, kiedy delta jest większa od zera, w ten sposób, kiedy delta jest równa 0 i w ten sposób, kiedy delta jest mniejsza od zera. Ale tu nikogo nie ma. No właśnie, nie ma nikogo, ponieważ jeżeli delta jest mniejsza od zera, to nie istnieje.
Czyli na początek przykład, kiedy mamy deltę większą od zera, czyli ten, co robiliśmy do tej pory. Liczymy sobie deltę, czyli tutaj mamy wtedy, spisujemy współczynniki, że współczynnik A równa się 2, współczynnik B równa się 5 i współczynnik C równa się 3. Delta było 5 do kwadratu, odjąć 4 razy 2 razy 3, czyli mamy 25 odjąć 24, czyli 1. I jeżeli delta jest większa od zera, to musimy skorzystać ze wzoru, że x1 równa się minus b odjąć pierwiastek z delta przez 2a oraz x2 równa się minus b dodać pierwiastek z delta przez 2a. Pamiętajcie o tym, że w tych wzorach jest pierwiastek z delta. W tym przypadku mamy 1, czyli pierwiastek z 1 to jest 1, ale jakby delta równała się 9, no to pierwiastek z 9 to jest 3. No to liczymy sobie w takim układzie i mamy minus b, podstawiamy, czyli mamy wtedy minus 5, odjąć 1 przez 2 razy 2, czyli wychodzi minus 6 czwartych, czyli minus 3 drugie. A tu z kolei mamy minus 5, dodać 1 przez 2 razy 2, równa się minus 4 przez 4 i to się równa minus 1. Czyli postać iloczynowa będzie wyglądała w ten sposób, że to będzie f od x równa się, pamiętamy o a, czyli 2x i wstawiamy z przeciwnymi znakami, bo to było minus 1, czyli będzie x dodać 3 drugie i skoro to był minus, minus, czyli będzie x dodać 1. No to jakie jest powiązanie wzoru funkcji iloczynowej z wykresem? To są po prostu miejsca zerowe. Czyli jakbyśmy sobie naszkicowali wykres funkcji, jakiś uproszczony, to tu byśmy mieli minus 3 drugie, tu byśmy mieli minus 1 i ramiona oczywiście paraboli do góry, ponieważ a jest dodatnie, czyli wykres funkcji wyglądałby w ten oto sposób. Dlaczego tu są te przeciwne znaki? No, bo we wzorze są przeciwne znaki, ponieważ szukamy liczb, które zerują to wyrażenie. A gdybyśmy mieli potrzebę serca i chcieli z powrotem wrócić do wzoru w postaci ogólnej, no to oczywiście wymnażamy nawias razy nawias, czyli dwójka zostaje bez zmian, x razy x to jest x kwadrat, x razy 1 to jest dodać x, 3 drugie razy x to jest dodać 3 drugie x i 3 drugie razy 1 to jest dodać 3 drugie. Równa się, mnożymy teraz wszystko przez 2, 2 razy x kwadrat to jest 2x kwadrat, 2 razy x to jest dodać 2x, 2 razy 3 drugie to jest dodać 3x i 2 razy 3 drugie to jest dodać 3. I wróciliśmy z powrotem do wzoru w postaci ogólnej, czyli mamy 2x kwadrat, dodać 5x, dodać 3.
I mamy zrobione. A teraz sobie rozpatrzmy przypadek, kiedy delta jest równa 0, czyli wzór funkcji w postaci iloczynowej wygląda f od x, a x odjąć x0 do kwadratu. I wtedy mamy jedno miejsce zerowe wyznaczone wzorem x równa się minus b przez 2a. Zwróćcie uwagę, dlaczego? No bo w poprzednich wzorach dodawaliśmy delta i odejmowaliśmy deltę. No to skoro delta będzie się równała 0, no to czy dodamy 0, czy odejmiemy 0, to wyjdzie nam dokładnie to samo. I jakiś szybciutki przykładzik. Na przykład f od x równa się, niech będzie x kwadrat, dodać 4x, dodać 4. Oczywiście bystre osoby zauważą tutaj wzór skróconego mnożenia, ale nie każdy musi. Liczymy sobie deltę, czyli spisujemy współczynniki, że a równa się 1, tak, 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 bo jak tutaj nic nie stoi, to w domyśle jest 1, b równa się 4, no nic nie stoi, tu 1 stoi, nie? B równa się 4 i c równa się 4, czyli delta równa się b kwadrat odjąć 4ac, czyli 4 do kwadratu odjąć 4 razy 1 razy 4, czyli równa się 0. Stosujemy sobie teraz ten wzór tutaj, czyli mamy x0 równa się minus b, czyli minus 4 przez 2a, czyli przez 2, czyli równa się tutaj minus 2. I zapisujemy, że to jest f od x równa się a, czyli 1, czyli nie piszemy, x minus minus, czyli dodać 2 do kwadratu. I to jest wzór w postaci iloczynowej, kiedy mamy tutaj deltę równą 0. I jeszcze jedna uwaga. Jeżeli delta jest większa od zera, czyli mamy dwa miejsca zerowe, to wykres funkcji mógłby wyglądać w ten sposób, lub oczywiście ramionami w drugą stronę. Jeżeli delta jest równa 0, to wykres funkcji ma tylko jedno miejsce zerowe, czyli o tu styka w jednym punkciku tylko o oś x, a jeżeli delta jest mniejsza od zera, to wykres funkcji wyglądałby w ten sposób, że po prostu nie miałby miejsc zerowych. Ewentualnie każdy z tych wykresów mógłby wyglądać w ten sposób, żebyśmy mieli tutaj, o, tu byśmy mieli, to on mógłby wyglądać w ten sposób, prawda? Tutaj ten by mógł wyglądać w ten sposób, gdyby był ramionami skierowany do dołu. No i tutaj ten wykresik mógłby wyglądać w ten sposób. Czyli podsumowując dzisiejszy film, dowiedzieliśmy się tego, że wzór funkcji kwadratowej możemy przedstawić w trzech postaciach: w postaci ogólnej, kanonicznej oraz postaci iloczynowej. Żeby to zrobić, mamy odpowiednie wzory. Trzeba po prostu wziąć zbiór zadań i poćwiczyć sobie. Pamiętamy o tym, że tutaj mamy oczywiście współczynniki A, B, C i można policzyć deltę. Tu mamy informację o wierzchołku, tu mamy informację o miejscach zerowych, czyli możemy mieć dwa miejsca zerowe, jedno miejsce zerowe bądź brak miejsc zerowych. I w zależności od ilości miejsc zerowych wzór w postaci iloczynowej inaczej się zachowuje. Jeżeli materiał się podobał, to nie zapomnij zostawić łapkę w górę, napisać mi komentarz, polecić znajomym. Pamiętaj o korzystaniu z playlist oraz zapraszam Cię do moje pozostałe social media. Cześć!